Lata.
Połóż się na razie.
Oglądałem cię już w dwa tysiące siedemnastym.
Poleż, zamknij oczy, śpi.
Kiedyś wydawałeś mi się egoistycznym gnojem, wpłacił trzy złote, który wykorzystuje rodzinę do zarabiania na ich głupocie.
Dobra, zaraz się pośpij, spać.
Teraz widzę, że nie zostało ci nic poza tym, to jest jeszcze bardziej smutne.
Nic nie jest smutne. To jest melanż. Nic mu nie jest, śpi.
Rafonix wpłacił trzy złote. Pozdrowienia dla Kamili z Cwajki, pozdrowienia dla Kamili z Cwajki, pozdrowienia dla Kamili z Cwajki.
Ale go zmiotło, co?
Weź kurze. Muzyki nie słyszę.
Nie, nie, muzyki nie włączam.
Pan Jądro wpłacił siedem złotych i dwadzieścia groszy. Trąf trąf misia bela misia Gosia kopiec fela. Trąf trąf misia bela misia Gosia kopiec fela. Trąf trąf misia bela misia Gosia kopiec fela.